Że jestem głupi i oczywiście nie wiem, jaki jest dzień. Dzisiaj jest dzień osiemnastego marca, i- czyli dzień y, Johna Doe'ego, czyli yy, przetłumaczyć po angielsku, po, przetłumaczyć to na polski to znaczy yy, nieznany z nazwiska. I to jest właśnie dziwne i nieznane też dla was, ale to jest prawda. Jakbyście y, pytali, to, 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 to wie- John Doe to jest haker, tak? Jak się gra osiemnastego y, marca, czyli dzisiaj, y, to ten, to można, to możecie do John y, zhakować po prostu i nie będzie po prostu. Coś ci tam, coś ci tam zrobi, ale nie wiem, co ci tam zrobi, ale coś ci tam zhakuje i nie będzie na pewno to przyjemne. Jak no i więc y, John Doe. Właśnie chodzi o John Doe. To, to właśnie szukam tego w Wikipedii y, o John Doe. Poszukam albo w Robloxie, albo, albo w Wikipedii. Zobaczymy, kto będzie mieć, kto, kto, która będzie ciekawszy. I już to robię. Pierwsze udało mi się wyszukać y, w Robloxie jego awatara, więc y, mogę wam zaraz tutaj pokazać. Y, I już szukam. Już jest. John Doe. Tutaj y, piszę: jestem John Doe i jestem anonimowy. Więc a John Doe już wam mówiłem, y, to znaczy nieznany z nazwiska, więc więc y, to już był Roblox, więc teraz y, będziemy sprawdzać y, Wikipedię. Już sprawdzam. Y, Wikipedia John Doe. Mm.
John Doe. Nazwisko używane w U S A dla określenia mężczyzny o niezidentyfikowanej lub ukrytej tożsamości. Dla określenia kobiet używa się nazwiska Jane Doe. Termin ten stosuje się zwłaszcza w aktach policyjnych, sądownictwie i dokumentach prawniczych. W innym znaczeniu John Doe to, to także zwykły szary oba, obywatel. Można go Porównać go można z polskim Janem Kowalskim, chociaż w tym kontekście używane są także nazwiska John Public. W Polsce odpowiednikiem opisywanego pojęcia w terminologii prawniczej i policyjnej jest skrót N N. Więc yy, tak to wygląda i zapewne nie chcielibyście być zhakowani i ja też bym nie chciał, więc yy, bądźcie uważni, bo John Doe to, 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 to taki po prostu typek i może w każdej chwili to zrobić, więc yy, ja się z wami żegnam, papa, z tej strony Eleven dwa i to jest koniec odcinka, więc żegnam się, pa pa.